Cześć. Jadę teraz samochodem i wzięła mnie taka refleksja na kanwie tego, co się wydarzyło w mojej rodzinie, w moim życiu teraz. A mianowicie odszedł do wieczności mój dziadek. W ogóle bardzo proszę was, jeśli możecie, to się za niego pomódlcie, bo tego naprawdę potrzebuję. A tak się zastanawiałem w tym poczuciu takim też nawalenia trochę, że tak powiem, ze swojej strony i tego, że mieszkając tak naprawdę 400 czy 500 metrów od mojego dziadka, nie widziałem go 3 tygodnie i umarł. I tak, można szukać wymówek, że praca, że życie, że dynamika, że chwytanie dnia, tak? Ale w tym chwytaniu dnia czegoś brakło po prostu, tak? Bo jakby można chwytać dzień, ale tu akurat czegoś brakło, ale nieważne, nie o tym. Tak się zastanawiałem, jaki jest sens się modlić za zmarłych, skoro odchodząc do wieczności, oni już poznali prawdę i tak naprawdę poszli na potępienie albo poszli na zbawienie, bo w wieczności nie ma czasu. Tam, gdzie odejdziemy, my też. Jakby tam nie ma czasu. I wszystko, co tam się odbywa, to tak naprawdę odbywa się teraz. Teraz. Nie? I ja się zastanawiałem, po co to wszystko, skoro i tak dana osoba umierając już idzie tam, gdzie ma pójść po prostu. Jakby w tym momencie, to się odbywa teraz, tak? I oczywiście w poczuciu tego bezsensu, tego wszystkiego, bo wiadomo, jak to jest, kiedy umiera ci jakaś osoba bliska, to wszystko jest bez sensu nagle, tak? Wszystko traci sens. Zastanawiasz się, po co się starasz w życiu i w ogóle, i przecież też umrzesz, i że to jest wszystko totalnie bez sensu. I wtedy, kiedy już tak sobie siedziałem w tym swoim bezsensiku, można powiedzieć, przyszło mi takie myślenie, Że skoro tam jest wieczność i tam wszystko jest teraz, nie? Tam wszystko jest teraz, to znaczy, że moje życie tu na ziemi tam też jest teraz. Tam też w wieczności ja teraz umieram, tak? Tam też w wieczności już wiadomo, czy ja będę potępiony, czy nie, bo tam nie ma czasu, tak? Moje życie tam jest po prostu i początek jest teraz mojego życia, i koniec mojego życia jest teraz, tak? Wszystko jest teraz. No to właśnie robiąc sobie taki odnośnik, właśnie teraz zauważyłem, jaki jest sens tego modlenia się za zmarłymi, nie? Skoro wszystko jest teraz, to za tego konkretnego zmarłego, jeśli się będziesz modlił teraz i będziesz się modlił za 10 lat, to w wieczności modlisz się teraz, nie? Teraz. I jakby ja sobie tak myślę też, że te wszystkie modlitwy, wstawiennictwo nasze za duszami w czyśćcu cierpiącymi jest tak potrzebne, to nawet za 50 lat, jeśli ty się za swoją zmarłą teściową pomodlisz, tak? Jak już sam będziesz stary, będziesz u schyłku życia, jak ty za tą teściową wspomnisz, tak? Jaka by nie była, tak? To Pan Bóg to odczytuje teraz, nie? Jakby Pan Bóg to widział wcześniej po prostu, tak? To, co ty zrobisz później, Pan Bóg widział wcześniej. Pan Bóg teraz widzi to, co ty zrobisz za 50 lat. I dla mnie to jest fenomenalne odkrycie, o którym przecież każdy z nas gdzieś wiedział, tak? Bo o tym się mówiło na katechezie w szkole, o tym księża trąbią z ambony, ale jakoś tak człowiek nie słucha, tak? I potrzeba tej śmierci osoby bliskiej, żebyś po prostu doświadczył tego takiego spotkania tu i teraz z tą właśnie śmiercią, to teraz to jest słowo klucz. Żebyś otworzył oczy na to, że ta modlitwa naprawdę ma sens. I nie ma tu znaczenia, jaka ta osoba by była, czy to był po prostu święty człowiek za życia, nikomu krzywdy by nie zrobił i w ogóle. Ideał. Pierwsze piątki miesiąca zawsze, soboty zawsze, wszystko zawsze, tak? Nie ma znaczenia, czy ostatni łajdak, grzesznik i osoba, która ludziom krzywdę robiła. Nie? Jakby modlitwa każdemu jest potrzebna, bo nie wiemy, co się wydarzy w tym ułamku sekundy poprzedzającym naszą śmierć, tak? Czy ty nie zawołasz, Panie Boże, przebacz, kiedy ci życie stanie przed oczami, kiedy zobaczysz te wszystkie sytuacje, które gdzieś tam odwaliłeś, to zło całe, nie? Jak ci wszystko przed tymi oczami twoimi stanie.
To nie wiesz, co zrobisz wtedy, nie? Czy będziesz taki hardy i powiesz do końca nie. I za takimi właśnie się trzeba modlić. A o tym doświadczeniu przemijania, doświadczeniu śmierci, ja nie mówię tylko przez pryzmat tego, że umarł dziadek. Dziadek miał 86 lat. To już był wiek, w którym to się mogło po prostu zdarzyć. I dzięki Bogu za jego życie. Ale bardziej jeszcze jak to, chociaż oczywiście to mną wstrząsnęło, to było niespodziewane, na pewno gdybym mógł cofnąć czas, to z tydzień wcześniej bym tego dziadka odwiedził i bym z nim posiedział po prostu. Tak? I tu mam żal sam do siebie. Będę musiał go przerobić i to nie ma w ogóle dwóch zdań. Ale jeszcze bardziej trzepło mnie to w łeb, totalnie w łeb dostałem. To, co się wydarzyło w moim życiu i w życiu mojej narzeczonej Oli 4 sierpnia tego roku. To był pierwszy dzień, w którym pojechaliśmy już jako narzeczeni oglądać sale weselne, coś wybrać po prostu, gdzieś się rozejrzeć. I mieliśmy wypadek samochodowy. Tak, ja jestem jego sprawcą, bo się wychyliłem, była to totalny brak widoczności. Myślałem, że uratuję sytuację, pechowe miejsce, tam są wypadki, ale tak, to ja wyjechałem i uderzył w nas 36-tonowy samochód ciężarowy z kruszywem jadący. Szczęście nasze było takie, że tam był fotoradar, że tam było po prostu, była 40 i ten kierowca tej ciężarówki z pewnością dużo więcej jak 40 nie jechał. No mógł jechać maksymalnie z 50 na godzinę, nie? Samochód, którym jechaliśmy, to było nowe auto, bardzo dobre, na które sporo, sporo czasu czekałem i w tym zajaraniu się tym samochodem być może za bardzo przegiąłem. W sensie, że się skupiłem na materii, na przyjemności, na frajdzie z auta, a nie skupiłem się na czymś, co powinno być o wiele, wiele ważniejsze dla chrześcijanina, czyli myśleniu o wieczności i o dobru. Po prostu konsumpcjonizm i mnie dopadł. Ale szczęście jest takie, że rzeczywiście to jest bardzo dobry samochód, który ucierpiał na tym. Miesiąc już jest na serwisie, ale dzięki niemu być może ja żyję. Oli zapewne nic by się nie stało, bo siedziała z prawej strony, dostaliśmy w lewy bok.
I Pan Bóg też tym wszystkim sterował, że uderzenie nie poszło na drzwi, tak? Że to nasze spotkanie nie poszło na drzwi, tylko tutaj na lewy bok, mniej więcej wysokość kierunkowskazu. Ale po co o tym mówię w ogóle tak długo? Mówię po to, żeby wam pokazać, że ja wtedy w pewnym sensie doświadczyłem śmierci. I to śmierci bardzo bolesnej, bo przez cały czas, czy na studiach teologicznych, na których byłem, czy z ambon się słyszy, że przed śmiercią będziesz miał chociaż ułamek sekundy na to, żeby powiedzieć: Jezu, ratuj. Ja nie miałem. Tak? Nie miałem ani sekundy. I teraz sobie myślę tak, że ja mógłbym tam zginąć, gdybym troszeczkę bardziej wyjechał. I nie miałbym ani sekundy na to, żeby powiedzieć: Jezu, ratuj. A wtedy w stanie łaski uświęcającej po prostu nadzwyczajnie w świecie nie byłem, a grzechów ciężkich też trochę było. I to było bardzo przykre doświadczenie tego, jak życie mogłoby się skończyć i skończyć się w totalnej beznadziei. Tak ja wierzę, że Pan Bóg by patrzył na to wszystko, co gdzieś w moim życiu wcześniej było, na te wszystkie sytuacje, w których byłem blisko Niego, bo było tego trochę. Mam nadzieję, że On to widzi. Panie, jakbyś tam mógł, to bardzo Cię proszę. Ale w tamtym momencie rzeczywiście brak stanu łaski uświęcającej i ułamki, milimetry, może centymetry i sekundy, które dzieliły mnie od śmierci. Dlatego moje przesłanie jest takie, ja wiem, że już tutaj gadam ponad 10 minut, ale moje przesłanie do was jest takie. Dbajcie o życie sakramentalne. Spowiadajcie się i chodźcie do Komunii Świętej, bo naprawdę, jak mówi Pismo Święte, nie znacie dnia ani godziny, nie? Śmierć może przyjść po was jak złodziej w nocy. Tak jak w nocy zmarł mój dziadek, tak jak ułamki sekundy dzieliły mnie od śmierci, milimetry, centymetry, tak po was też może przyjść i nawet się nie zająkniecie wtedy, nie? Nie powiecie, daj mi jeszcze pół godziny, ja się pójdę wyspowiadać. Wtedy już nie będzie litości. No, więc wypadałoby na koniec powiedzieć amen. Więc amen i dbajcie, dbajcie o siebie. I o wasze życie wieczne, bo ono jest ważniejsze od życia ziemskiego. Naprawdę ważniejsze.